Kotek Oluś i sekretne drzwi. Dawno, dawno temu w małym miasteczku mieszkał kotek o imieniu Oluś. Oluś był szarym kotkiem z białymi łapkami i dużymi, ciekawymi oczami. Miał jedną wielką pasję. Kochał oglądać telewizję. Spędzał całe dnie przed ekranem, zapominając o wszystkim innym. Jego ulubionymi programami były kreskówki i programy przyrodnicze, które przenosiły go do odległych krain pełnych przygód. Tajemniczy klucz. Pewnego dnia, gdy Oluś jak zwykle oglądał swoje ulubione kreskówki, zauważył coś dziwnego. Na ekranie pojawiła się stara, drewniana skrzynia z tajemniczym kluczem. Co to może być? Zastanawiał się Oluś. W tym momencie ekran zaczął migotać i nagle zgasł. Oluś poczuł, jakby coś go zawołało. Zaintrygowany spojrzał za telewizor i zobaczył tam mały, błyszczący klucz. Sekretne drzwi. Oluś wziął klucz do łapki i zaczął się rozglądać po pokoju. Zauważył, że w jednym z rogów pokoju, za regałem z książkami, znajdują się małe, drewniane drzwi. Nigdy wcześniej ich tu nie widziałem, pomyślał Oluś. Serce biło mu szybciej z ekscytacji. Włożył klucz do zamka i przekręcił. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypieniem, ukazując tajemniczy ogród pełen kolorowych kwiatów, bujnych krzewów i śpiewających ptaków. Oluś wszedł do ogrodu, a drzwi zamknęły się za nim. To niesamowite! Zawołał. W ogrodzie znajdowały się różne zagadki i wyzwania. Na przykład musiał znaleźć sposób, aby przejść przez most, który zniknął, gdy tylko próbował na niego wejść. Musiał rozwiązać zagadkę, aby most się pojawił. Oluś szybko zdał sobie sprawę, że musi użyć swojego sprytu i inteligencji, aby przejść przez każdy etap ogrodu. Na początku Oluś czuł się zagubiony i trochę przestraszony, ale z każdym rozwiązanym zadaniem czuł, jak rośnie jego pewność siebie. Spotkał również inne zwierzęta, które pomagały mu w rozwiązywaniu zagadek. Była tam mądra sowa, która podpowiadała mu, jak znaleźć ukryte wskazówki, oraz wesoły królik, który pokazywał mu, jak skakać przez przeszkody. Jednym z najtrudniejszych wyzwań było odnalezienie magicznego kwiatu, który mógł otworzyć ostatnie drzwi w ogrodzie. Kwiat ten był ukryty w labiryncie pełnym pułapek i fałszywych ścieżek. Oluś musiał polegać na swoich nowych przyjaciołach, aby przejść przez labirynt. Razem, dzięki współpracy i determinacji, udało im się znaleźć magiczny kwiat. Gdy Oluś otworzył ostatnie drzwi, znalazł się w pięknym miejscu pełnym światła. Tam czekała na niego starsza kotka o imieniu Maja, która była strażniczką ogrodu.
Oluś, udowodniłeś, że masz w sobie niesamowitą odwagę i mądrość, powiedziała Maja. Odkryłeś, że świat poza ekranem jest pełen przygód i niezwykłych rzeczy. Teraz wiesz, że prawdziwe skarby kryją się w odkrywaniu świata i nawiązywaniu przyjaźni. Powrót do domu. Oluś wrócił do swojego pokoju, trzymając w łapce magiczny kwiat. Telewizor znowu działał, ale Oluś już nie miał ochoty spędzać przed nim całych dni. Zamiast tego postanowił codziennie odkrywać coś nowego w swoim ogrodzie i dzielić się swoimi przygodami z przyjaciółmi. Zrozumiał, że prawdziwe przygody czekają tuż za rogiem, jeśli tylko otworzy się na nie swoje serce i umysł. Drogi czytelniku, czy zdarza ci się spędzać zbyt dużo czasu przed ekranem? Może warto, tak jak Oluś, odkryć, co kryje się poza nim? Jakie przygody czekają na ciebie w twoim ogrodzie? Pamiętaj, że świat jest pełen niesamowitych rzeczy, które tylko czekają, aby je odkryć.